Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Uzasadnij, że jeśli liczba jest podzielna przez piętnaście i przez czternaście, to jest podzielna przez dziesięć. E, otóż, gdy liczba dana jakaś x dzieli się przez piętnaście, to znaczy, że dzieli się również przez pięć, ponieważ piętnaście to jest trzy razy pięć. Jeśli liczba x dzieli się przez czternaście, to znaczy, że dzieli się przez dwa, dlatego że gdy czternaście rozłożymy na czynniki, to będzie dwa razy siedem. Więc zobaczcie, jeżeli liczba dzieli się przez piętnaście, to na pewno dzieli się przez pięć. Jeżeli dzieli się przez czternaście, to na pewno dzieli się przez dwa. W takim razie ta liczba x dzieli się również przez dziesięć. Dlaczego? Bo dziesięć to jest w rozkładzie dwa razy pięć, a dwójkę mamy w czternastce i piątkę mamy w piętnastce, tak? Czyli możemy powiedzieć, że liczba <clears throat> jest podzielna przez piętnaście i przez czternaście, to jest podzielna przez dziesięć, ponieważ w rozkładzie na czynniki jednym z czynników będzie liczba dziesięć, bo dwa razy pięć właśnie to jest dziesięć. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.